Osobowość zawsze będzie miała silną grupę tych, którzy idą za tobą, śledzą ciebie, tak jak nie czytają na fejsie, czy tam czy jakieś moje żarty obsesyjne, które tam wrzucę. No i zawsze będziesz miał grupę ludzi, która z racji tego, że jesteś osobowością, nie załapuje się na to. Mówią, nie, ten nigdy w życiu, on nie dla mnie, nie rozumiem, o co mu chodzi, wypadł.
Treść wirusowa musi budzić emocje. Nie jest istotne, jaki jest jej format. Ten format może być naprawdę brzydki nawet. Większość memów pod kątem graficznym przecież oceniamy, one są po prostu brzydkie.
Tak, Google Analytics jest najlepszym narzędziem analitycznym i darmowym przede wszystkim, ale tak naprawdę jakiekolwiek narzędzie nie wybierzemy. Ja uważam, że Google Analytics powinien mieć każdy. E, a tylko właśnie musimy umieć z tych narzędzi korzystać.